Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki przypon z włosem. Tak wygląda po nałożeniu kulki. No, także najpierw musimy odmierzyć sobie około pięćdziesiąt centymetrów żyłki. Obcinamy. Dobra, jak już mamy te pięćdziesiąt centymetrów żyłki, najpierw bierzemy ten stoper, nie wiem jak to się nazywa. Mm, obcinamy. I tak. Bierzemy tą żyłkę. W stoperze mamy taką malutką dziurkę i przekładamy przez nią żyłkę. Kółeczko. I przekładamy tą żyłkę. I przekładamy przez to. Dobra. I zaciskamy. Dobra. Obcinamy ten. Obcinamy ten nadmiar żyłki, który nam został. <clears throat> Dobra. I mamy coś takiego. I teraz ucinamy kawałek takiej małej gumki. On będzie pozycjonował nam ten stoperek. Dobra, bierzemy drugą końcówkę żyłki i przekładamy tą gumkę przez żyłkę. I lecimy z tym do samego końca, bo na razie nam to nie będzie potrzebne. Teraz wiążemy haczyk. Bierzemy sobie haczyk, taki w moim przypadku, i normalnie go wiążemy. Tutaj nie ma żadnych. Czyli tak przekładamy, tylko że przeciągamy do samego końca i tutaj sobie ustawiamy, ile chcemy mieć długości tego włosa. No, u mnie to będzie gdzieś, no tyle, wystarczy. O, i wiążemy normalnie. I jednym tym, jednym takim przejściem musimy wrócić do, z powrotem do tego miejsca, z którego zaczynaliśmy. I przekładamy znowu i zaciskamy.
Dobra, już mamy praktycznie gotowy, teraz wystarczy tą żyłkę przełożyć, znaczy tą gumkę przełożyć przez haczyk. Tak. Oj. I przekładamy ją do końca. Znaczy nie do końca, tylko gdzieś tak do tutaj do połowy. O, tak to ma wyglądać. I teraz wiążemy na końcu. Normalnie tak jak się na przyponie wiąże. Czyli tak. I przekładamy. Obcinamy tą żyłkę i przypon mamy gotowy. Dobra, i teraz, żeby założyć tu kulkę, bierzemy jakieś kulki. W moim przypadku są to pop-upy, więc jeszcze trzeba będzie je dociążyć. Wyjmujemy jedną. Czy tam ile chcecie, może być też inna przynęta. Bierzemy to. Możecie tą kulkę przewiercić wiertełkiem, ale ja akurat nie mam przy sobie, więc da się radę bez. I jak mamy nałożoną, to przekładamy przez kulkę. Dobra. I teraz wyjmujemy tą igłę i mamy taki przypon gotowy z kulką. I teraz tak, musimy jeszcze to dociążyć. W moim przypadku to wystarczy malutki ciężarek, ale jak macie jakieś większe kulki, pop-upy, to weźcie większy. U mnie taki wystarczy, więc robicie tak. Jak macie muliste dno, to dajecie dalej, jak nie muliste, to bliżej. Zaciskamy kombinerkami i mamy. Teraz pokażę Wam, jak będzie to wyglądać w wodzie. Tak to mniej więcej wyglądać będzie w wodzie. Ten ciężarek nam do dna leci, a kulka normalnie jest w górze. Teraz smugę uwalnia. Dobra, zabieram ją. Dobra, jeśli się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej filmów, na przykład z mojego stawu, to zasubskrybujcie też kanał, żeby nie przegapić. I nara.